Cześć, witam Was w kolejnym filmiku z poradnikowa. Chwila, trochę ściszę sobie. O, tak będzie lepiej. Yy, tak, z tego co kojarzę, to nie pamiętałam w poprzednim filmiku, jak robiłam włosy. Nie pamiętałam dokładnie, jak się robiło loczki. To już Wam prezentuję. Oczywiście wiadomo, że loczki to mniej więcej coś takiego. Um, <laughs> coś takiego. Dobra. Mm, ale tak pi razy drzwi. No to jeżeli chcemy zrobić takie piękne loki, to robimy.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I mamy mniej więcej loczki. A raczej loczek. E, mniej więcej, jeżeli chodzi o włoski, coś takiego. Na postaci jakby to wyglądało. Już przedstawiam. Mm-hmm. Ja nie, jak ja długo nie rysowałam. Przez moją kochaną pracę, której już nie mam. W końcu. Czyli dopiero na miesiąc, jak mi się skończy kasa, to nie będzie w końcu. <laughs> e, e, tererere.
O, widzę, że dużo nie zapomniałam. Ja, no trochę przegięłam z tymi liniami, ale dobra. No to miało być tak pi razy drzwi. Oj, Keiyko, gubisz orient. Mm-hmm. Dobra. Może tak być. No i zaraz Wam przedstawię, jak to wygląda mniej więcej na postaci. Przypuśćmy, zrobimy taką grzywkę niby prostą, zaczesaniem tak na bok. I na górze oczywiście. I zaczynamy loczki. I to samo idzie już wtedy z resztą, ale tu widzicie, jest takie ułatwienie, bo tak nie zasłania. Ten główny lok zasłania nam. <clears throat> I macie mniej więcej na postaci to przedstawione. Dobra, jeden bok. A ja będę taka cwana. <laughs> Edit, kopiuj. Tak, dużo właśnie y, czasami robię rzeczy na skróty.
Bo oczywiście, e, ten efekt. Oczywiście trzeba sobie w życiu radzić. A jeżeli bym miała co, co chwilę, e, wszystko rysować, e, że tak się wyrażę, em, dobra, i tak już zgubiłam orient <laughs> znowu. E, jeżeli chodzi, no to może tak powiem, chwila, Keiyko się skupiła. Ciam, ciam. O, nawet nie planowałam postaci tak dorysować, a mimo tego narysowałam. No i macie loczki. Mniej więcej, mm, tak jak ja to robię. Nie ma to jak się poprawić na fotelu. Ale mam burdel w pokoju. A, trzeba ogarnąć w końcu. Dobra, mm, no tak. Przecież nam filmik nie będzie... E, przecież nasz filmik nie będzie o tym. O samych loczkach. Mm, w dzisiejszym filmiku... Co ja planowałam w dzisiejszym filmiku? Dobra. A rzucimy na głęboką wodę. E, robimy już całą posturę postaci. Ale pierw dziewczynę, bo dziewczyny mi lepiej wychodzą. O nie, teraz będą zamówienia na facetów <laughs> w speedfightach. O, jeżeli chodzi o arty facetów, to dłużej mi schodzą, bo tak jakoś wyszło, że częściej rysowałam dziewczynę. Takie ułatwienie robimy. Wszystko praktycznie, jeżeli zaczynamy robić postać, to wszystko robimy. Eee... Ojej, co to mi wyszło takie jakieś... Jeżeli robimy e, postać, To wszystko praktycznie wygląda z kół, kółek, nie kółek, z takich praktycznie. Dobra, zmniejszamy to troszkę. Wiadomo, przecież rysujemy całą postać, a nie.
Wanna taste you again like a secret or a sin. Wanna feel you again like the ocean sand on my skin. I'll be the fight against your fears forever here. Just save those tears.
No tutaj zapewne zrobimy coś takiego.
Letting go of all you need.
Hmm.
Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like.
No i rysujemy postać.
Feels like to see reflections of you all around. Oh, this is what it sounds like.
Oczywiście ja już narysuję ją w stroju.
Oh, this is what it sounds like.
Co powiecie na strój szkolny? Oczywiście krótkie włosy. No tak, miałam rysować w mundurku szkolnym. O. Oczywiście teraz można modyfikować wygląd postaci. Bo wiadomo, że jak się rysuje z figur, to nie zawsze wychodzi równo.
Oczywiście pierwowzór możemy zawsze modyfikować. I w tym wypadku będziemy modyfikować. A mamy zmodyfikowane, więc teraz będziemy poprawiać.
Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love running through like electricity. Like electricity. Running through like electricity. Like electricity. Taking over your body. It's flowing through your mind. This feeling's got me on fire. Don't ever leave it all behind.
Dobra, mniej więcej tak wygląda postać.
Feel the attraction. Can you feel it between
Zawsze pamiętajcie, jak rysujemy postać, to za-, zaczynamy od głowy. Głowę oczywiście tutaj robimy koło, taki jakby krzyż. Mm, tu może obok robimy takie koło, jakby krzyż. Wtedy tu wykończamy dwiema kreskami i mamy mniej więcej pierwowzór głowy. Wtedy dodajemy dodatkowe kółko, większe koło, drugie koło, tak jak w przypadku dziewczyn. Jak rysujemy. Kolejne koło i nogi mamy. Oczywiście jeżeli postać będzie miała duże walory kobiece, to wiadomo, to dorysowujemy. Ramiona i no i mamy mniej więcej pierwowzór, a wtedy z pierwowzoru powstaje nam tutaj taka mniej więcej taki szkic. Wiem, że trochę tutaj schrzaniłam, ale już nie będę taka y, drobiazgowa. <laughs> No to i w sumie to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś y, pytania, uwagi odnośnie y, nagrania, to oczywiście zachęcam do pisania o tym w komentarzach. Ja zawsze czytam komentarze. Co prawda niektóre z opóźnieniem, ale cóż, no teraz akurat mam dosyć dużo czasu na to, żebym mogła czytać yy, bez żadnego opóźnienia. To było na tyle. Zachęcam do oceniania i do następnego nagrania.